Tak, właśnie uświadomiłam sobie, że przestałam nagrywać, ale dobrze, nieważne. W każdym razie, tak jak wspomniałam, straszny rozgardiaż jest tutaj. No i tak, tutaj mam jakąś resztę. Zobaczymy, co teraz z nią nastąpi. Czy co się z nią stanie. Niech może sobie będą, nie wiem, do koperty tutaj wsadzę na razie. Dobra, nieważne. W każdym razie na komunikację tutaj będę potrzebować w gotówce. Nie mam koperty komunikacja, ale wsadzę ją do kopert na przykład z pracą. Chociaż nie, wsadzę ją do personalnej, ponieważ tak jak mówiłam, ja kupuję bilety internetowo, ale no za taksówkę, czy właśnie za bilety takie autobusowe, to mam ich zawsze nakupionych mnóstwo i tego też nie wliczam jakby tygodniowo, tylko po prostu jak już kupię sobie taki pliczek biletów, to mi starcza, wiecie, na no co najmniej na cały miesiąc, więc tak. Natomiast wydaje mi się, że w gotówce będę potrzebować na te bilety, żeby sobie kupić zapas. 144 zł. No dobrze, no to może zrobimy tak, że włożę sobie z 50 brzydkie. 150 zł, tak? Więc tak. To będzie na komunikację. Będę wiedziała, że tutaj po prostu te pieniądze mam. Następnie na papiernicze 50. Też brzydka 50, dobrze. Okej. Następnie na jedzenie 300, ale to jest, no wiecie, i dla mnie, i dla mojej mamy, więc ja sobie po prostu tutaj włożę 200 zł. Moja mama będzie miała 100 w swoim portfelu. Więc tak. I to sobie włożę do pracy, ponieważ jutro już jadę do pracy i wiem, że na pewno nie będziemy już robić żadnych zakupów do tego momentu. O, ale tutaj coś jest, 10 zł, zobaczcie. O, jak fajnie. Dobrze, to idzie do kopertek. Więc tak, więc mam 200.
Dalej. Co mi tutaj się jeszcze zostało? Aha, jedzenie na mieście. Tak, jedzenie na mieście 40 zł. Ale nie mam 40 zł. Więc wezmę sobie 50. Albo dobra, ta 50 jest bardzo ładna, to może wezmę ją w kopertki, a wezmę sobie takie brzydkie dwie dwudziestki. Dobra, będzie 40. <laughs> Niech będzie tak. Dobrze. No i co jeszcze tutaj mamy? Czyli mamy tak, komunikację załatwioną, papiernicze zrobione, fitness nic, dom. Dom, stóweczka. Znowu to jest bardzo ładna stóweczka, więc o, tutaj są jakieś brzydkie te stóweczki. To wezmę sobie taką brzydką, a ładną zostawię do kopertek. Więc tak. Dom. Powiem Wam, że na dom na pewno wydam, z tego względu, że chciałam Wam powiedzieć, kupiłam bardzo fajny ręcznik w Rossmannie marki z Voltex bodajże. Jestem podjarana tym ręcznikiem i stwierdziłam, że kupię więcej. <laughs> Więc może nawet i więcej wydam, zobaczymy. Fajne są te ręczniki. Tak, więc tak, personalna jest. Wkładałam na personalną, a nie, włożyłam tylko to 150 na, tak, na komunikację. Tak, czyli stóweczka na personalną. Wzięłam taką brzydszą. Dobrze. No i jedzenie na mieście mamy, jedzenie zwykłe mamy. Więc tak wygląda załadowany mój portfel, już gotowy na przyszły tydzień, znaczy na ten tydzień, który teraz trwa. W ogóle bardzo fajna sprawa. No ale dobrze. Już mamy tutaj teraz załatwiony portfel, załatwione podsumowanie. Co jeszcze się nam zostało? Aha, 15 zł ląduje do świniaka, już sobie zapisałam. Więc okej. Czyli tak naprawdę zostały nam się tylko koperty. No dobrze, no to zajmujemy się kopertami teraz. Aha, czekajcie, bo jeszcze zobaczymy, co tutaj mamy. Z wydatków zmiennych na jedzenie już rozdzieliliśmy, jedzenie na mieście też rozdzieliliśmy. Personalna też już dostała, dom też dostał, aha, ubrania. Ubrania też już zapłaciłam i na ubrania na pewno przekroczę już ten budżet, ponieważ no, zamówiłam tam jakieś rzeczy dla mojej mamy i to kosztowało 150 zł, aczkolwiek nie wiem, czy mama nie zwróci tych rzeczy, zobaczymy, czy będą dla niej odpowiednie. Fitness nie dostał w tym miesiącu nic. Zaraz zobaczymy, czy aby na pewno, bo jeszcze nie sprawdziłam, wiecie? Zapomniałam. Gdzie jesteś w fitnessie? Powiedz mi. Pewnie tutaj. Tak, będziesz tutaj. Tak, jesteś. Czyli tak, fitness jak miał 410 zł, tak ma. Tak, 410, dobrze. I to jak najbardziej teraz wystarczy. Nie muszę ładować w tym tygodniu tej koperty. Więc tak. Następnie opłaty. Jak na razie moja mama chyba wydała tylko 10 zł na ten cel i jak na razie jest wszystko ok. I ogród na pewno moja mama wyda i to będą pieniądze dla niej. I na jedzenie, czyli no, będzie musiała się zmieścić w 50 zł na ogród i w 100 zł na jedzenie, tak? Tak, bo ja wzięłam 200, mama będzie miała 100. To jest oczywiście do 16, tak? No, ale jak na razie jest ok. Więc to będzie dla mojej mamy. No dobrze, no to co nam się tutaj zostało, jeżeli chodzi o te wyzwanie kopertowe? Powiem Wam, że jestem mega podjarana tym wyzwaniem ostatnimi czasy.
Co my tutaj mamy w ogóle? Teraz tak, może sobie jeszcze tutaj drobną reorganizację zrobię. Oj! Tak, tutaj zasłoniłam moje dochody. <laughs> A, przepraszam najmocniej. Tak. O, tego szukałam. No dobrze. No to teraz tak. Ile pieniążków tutaj mamy? Widzicie, widzicie. Dobrze. No i co? Nie ukrywam, że chciałabym, jak zawsze w moich wyzwaniach finansowych, zacząć od jakby pieniążków, które są, znaczy od kopert, od kwot, może inaczej, które są najwyższe. Tak mi się po prostu składa lepiej. No i zobaczymy, jaką kwotę ja mam tutaj do rozdysponowania w tym miesiącu. Więc tak, może użyję sobie przegródki. Tutaj pieniążki dla mojej mamy. Ojej, przepraszam najmocniej. Jakieś głupotki. Tak, posegreguję sobie, ile tutaj tego jest. Powiem Wam, że tych pieniążków trochę jest. Nawet nie spodziewałam się, że tyle uda mi się już zaoszczędzić w tak krótkim czasie. Znaczy w krótkim, no to jest mniej więcej, ja składam od tego momentu, nie wiem, czy widzieliście ten filmik, w którym pokazuję mój nabytek, gdzie kupiłam sobie tą skrzyneczkę małą z Action, którą mają wszyscy. <laughs> I też stwierdziłam, że będę miała ja. <laughs> Tak, więc co, z miesiąc czasu? Nie wiem, no gdzieś tak. Ale dobrze, nieważne. W każdym razie uskładało się. Zaraz zobaczymy, ile pieniążków.
Czyli mamy tak, 200, 100, czyli to jest już 300, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 120, tak, tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 90 zł w dziesiątkach. Ojej, to jest już 510 zł, zobaczcie. No dobrze, no to jedziemy z kopertkami. Wiecie co, miałam taki moment, w ogóle musiałam to wszystko tutaj zresetować, wyczyścić te koperty, bo to jest już moje któreś podejście, ale stwierdziłam, że zainspiruję się takim kanałem, takim Budżetomania. Tam dziewczyna właśnie robi coś takiego, że losuje sobie te koperty. No i po prostu tutaj na trackerze sobie zaznacza i wie, ile ma tych pieniążków. Nie musi jakby opisywać tych kopert, tak? Bo ja je sobie opisywałam. Zresztą tutaj widzicie, że mam markera. Więc w sumie pomyślałam, dlaczego nie? Też tak zrobię, <laughs> że sobie będę, no nie wiem, losować. <laughs> No powiedzmy, że tak, o, na przykład taka w karteczkę. I do niej pójdzie stóweczka. Tak. Dobrze, następna kopertka. Pewnie tak i tak będę brać, tak wiecie, jak leci od początku. Więc tak, druga stóweczka. A jednak do losowania to ja się nie nadaję, powiem Wam. <laughs> Ale nie będę już tych kopert opisywać. Ok, czyli mamy drugą. Tak. Trzecia stóweczka. Aha, bo wiecie co, powiem Wam, że ja nie będę się bawić tutaj w 98, 97. Nie, to dla mnie po prostu, no powiedzmy, że ten rządek to będą stóweczki, nie? Tak sobie założę. Mniej więcej. No zobaczę, jak to będzie później, ale no tak to u mnie wygląda. <laughs> Nie lubię się rozdrabniać. Znaczy nie, no bo to wyzwanie to jest chyba bardziej, wiecie, Jak to pewna kobieta mówi, na dolarsy. <laughs> Na dolarsy. No niestety my mamy te monety nieszczęsne, więc po co to ma się tam gdzieś tam walać po tych kopertkach? No nie. Więc ja sobie po prostu tutaj już robię, że mam dwie stóweczki. Zresztą takie miłe zaskoczenie, słuchajcie, finalnie zobaczyć, że ma się jednak więcej niż te 5000 bodajże 50 zł, bo to jest kwota, którą można uzyskać z tego całego wyzwania. Więc tak, no to dobrze. No to następna kopertka. Co tutaj mamy? Jakaś taka... No nie wiem. Nie no już, dobra, wysuwa się tutaj jakaś... Okej, niech będzie. Dobrze. Czyli mamy już kolejną stóweczkę. Czyli mamy trzy kopertki. Czwarta kopertka też będzie stóweczka. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Pewnie coś, jak znam siebie, to powymieniam. <laughs> Może zabiorę mamie 50 ładne. Tak. I oddam jej w dwudziestkach. Ok. Czyli mamy kolejną kopertkę. O, tutaj widzę jakąś taką fajną. Tak. I ostatnia kopertka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aha, nie wiem dlaczego wyszło 11. Tak, no bo... No nieważne. Tak się wszystko zgadza dobrze. Czyli co? Oddamy dziesiątkę i weźmiemy dwudziestkę. I to wszystko. Albo nie, tutaj mam jeszcze pięćdziesiątkę. Dobrze, to wymienię, mamy pięćdziesiątkę. No, dobrze. Więc tak. Czyli mam stóweczkę.
O, tutaj widzę jakąś taką ładną zieloną. Przepraszam, niebieską. <laughs> Tak, jasna zielona. Nie wiem, myślę. No, powinna myśleć o niebieskich migdałach, ale pewnie myślę o zielonych. No dobrze, nieważne. Więc tak, mamy 5 kopert. No i tutaj koperta z 10 złotami. I sobie weźmiemy, o może taką. Albo nie. O, zobaczcie, tutaj jest jeszcze taka. Dobra, to wezmę taką. <laughs> Więc tak, taka będzie. Okej. No dobrze, i teraz sobie zamalujemy tracker. Czym by sobie tutaj zamalować? Przepraszam Was najmocniej, ale w końcu trafiło na taki pisaczek. <laughs> Więc tak. No i co, jedziemy z tematem. Czyli mamy pierwszą. Mamy drugą. Nie wiem, dlaczego mi wyszło 2 razy po 98, ale wiecie, to nieistotne. I tak każda z tych kopert ma 100 zł, więc jest ok. Czyli mamy 5 kopert. 5 kopert po 100 zł i jedna 10. Dobrze. Dobrze. 2, 4, 5 i 10 zł. Ok. No i to tak się prezentuje. Kopertki wchodzą Gdzie ich miejsce. Bardzo ładnie to wygląda. No i to by było na tyle. <laughs> Mam nadzieję, że zostaliście ze mną, bo ten filmik jest naprawdę bardzo długi. I dziękuję Wam za oglądanie, za dobre słowa, jakie piszecie w komentarzach. No i co, do zobaczenia. Aha, i w ogóle jeszcze chciałam Wam bardzo podziękować za to, że przekroczyłam kwotę, Boże, <laughs> ja tylko o pieniądzach, widzicie. Przekroczyłam już 200 subskrybentów, czyli nasza społeczność się powiększa i jest mi niezmiernie, niezmiernie miło. Tak więc no mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, albo też, że ja zostanę z Wami, <laughs> bo różnie to w życiu bywa, wiadomo. Ale fajnie, naprawdę to motywuje człowieka do działania i do dzielenia się, więc mam nadzieję, że filmiki będą coraz to fajniejsze i że będziecie zadowoleni i że kogoś zainspirowałam, chociaż piszecie, że tak, że właśnie daję Wam do myślenia to, o czym mówię tutaj na kanale. No i co, dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!